Szanowni Państwo, inwestycje te, które wzbudzają tyle emocji, u jednych dobre, u niektórych złe, budowa mostu, budowa drogi ekspresowej, muszę powiedzieć, że przebiegają sprawnie. Zbliżamy się wielkimi krokami do zakończenia tych inwestycji. Jak sami Państwo widzicie, most już praktycznie stoi. W tej chwili następuje sprężanie płyty mostu i będą się odbywały dalsze prace. Tak samo są już prace drogowe wykonywane zarówno przy tunelu, jak i przy dojeździe do mostu. Również to, co przekazali mi inspektorzy nadzoru z drogi ekspresowej S69, to też to wszystko bardzo sprawnie przebiega. Też jak pogoda się troszeczkę poprawi, również na tej drodze będą wykonywane prace asfaltowe. Dlatego życzmy sobie wszyscy, ażeby w kwietniu, w maju pogoda nam dopisywała, by ta pogoda pozwoliła na to, by te prace mogły bardzo sprawnie przebiegać i żebyśmy Państwo po prostu mogli już za niedługo nie stać w korkach. Ale chciałem również prosić Państwo o to, żeby nie wierzyć różnego typu plotkom. Ostatnio plotka, która pojawiła się, mówi o tym, że będzie zamknięty ten most, po którym teraz odbywa się ruch. To, proszę Państwa, nie jest prawda. Tam na tym moście i przed tym mostem pojawiły się tablice informacyjne dotyczące objazdu, ale chodzi o to, że będzie parę razy w nocy zamykana zapora w Czernichowie od godziny 23 do godziny 5 i te tablice nie mówią o tym, że będzie most zamykany, że będzie remont tego mostu, tylko te tablice mówią po prostu o objeździe. Bliżej wszystkie informacje dotyczące dróg wojewódzkich, czyli tej drogi wojewódzkiej, która przebiega przez ten most, po którym się teraz odbywa ruch w Żywcu, na pewno Państwo znajdziecie na stronie internetowej Zarządu Dróg Wojewódzkich i tam dokładnie się można dowiedzieć. Nie wierzcie Państwo plotkom, bo plotki rozsiewane są po to, żeby wprowadzić dezinformację, żeby to, co się nam udaje, dobrego zrobić dla wszystkich, dla całego społeczeństwa Żywca, Żywieczyzny, wszystkich przyjeżdżających gości, żeby zdeprymować. Proszę Państwa, również, jak Państwo zauważyliście, remontujemy żywiecki rynek. Prace na żywieckim rynku przebiegają tak samo sprawnie, staramy się nie utrudniać na razie ruchu, ale Po 4 maja nastąpi całkowite wyłączenie z ruchu rynku na czas pierwszej budowy, a później będziemy się zastanawiać, jak to docelowo wszystko dokładnie będzie wyglądać. Dlatego też proszę wszystkich, ażeby się uzbroić w cierpliwość, proszę wszystkich, ażeby również nam dopingowali, żeby te prace przebiegały szybko i sprawnie. Kończymy tak samo pomalutku, proszę Państwa, remont przedszkola na ulicy Grunwaldzkiej w Sporyszu. I w związku z tym, że nie da się pewnych prac przeprowadzać w czasie tym, że jak przebywają dzieci, po świętach Wielkiej Nocy przedszkole to przenosimy do klubu Śrubka, a po prostu tam wykonawca wtedy będzie mógł wejść na plac budowy całkowicie, bo przecież nie da się, jak dzieci by tam przebywały, żeby kuć pod instalacje elektryczne, wymieniać piony, wymieniać różnego typu tynki i inne sprawy. Dlatego też do 30 czerwca to przedszkole będzie funkcjonowało w klubie Śrubka. Zajęcia w klubie Śrubka również się będą w tym czasie odbywać. I tak samo będzie, proszę Państwa, funkcjonowała przecież tam biblioteka. Zima wielkimi krokami się kończy. Proszę Państwa, i ona się zbliża do końca. Już można powiedzieć, kalendarzowo się skończyła, ale jak sami Państwo zauważyliście, mamy lekkie opady śniegu, mamy niezaładną czasami pogodę, ale wyjdźcie Państwo przed swoje posesje. Weźcie Państwo te elementy takie jak jest miotła, szufelka. Bardzo Was proszę, pozamiatajcie przed swoimi posesjami. Pomóżcie nam pozamiatać chodniki. Pomóżcie nam po prostu zlikwidować te leżące śmieci czasami koło Państwa posesji. 10 kwietnia to jest dzień sprzątania naszego miasta. Zachęcam wszystkich, zachęcam wszystkie instytucje w naszym mieście. Instytucje nie tylko mnie podległe, wszystkie szkoły, wszystkie po prostu instytucje kultury, ale tak samo zakłady pracy, żeby po prostu się zmobilizowali i 10 kwietnia, to jest w piątek po świętach, żeby wyjść i posprzątać koło siebie. Nie rozumiem pewnej rzeczy, nie tylko ja tego nie rozumiem. Przecież płacimy opłatę śmieciową. W opłacie śmieciowej mamy wszystko zawarte. Możemy wielkie gabaryty odwieźć, możemy gruz odwieźć, popioły oddajemy w ramach tej opłaty. A proszę Państwa, ciągle mamy jakieś dzikie wysypiska, ciągle mamy porzucone reklamówki, ciągle mamy gruzy w zagajnikach, ciągle mamy śmieci w tych miejscach, gdzie one nie powinny być. Nie wiem, czy to już tak robimy tylko po to, żeby po prostu sobie powiedzieć, a nie, nie będzie czysto. Mam nadzieję, że to się zmieni i o to do Państwa apeluję. Proszę Państwa, ale 11 kwietnia Czyli już po tym sprzątaniu wspólne patrole Straży Miejskiej i Policji będą chodziły i sprawdzały, jak po prostu każdy z nas wziął swoje obejście, swoje posesje, te wszystkie po prostu placyki, to wszystko, co powinno być posprzątane, jak to po prostu wygląda. Wtedy nie chciałbym, żebyście Państwo otrzymali jakieś prawem nałożone kary administracyjne. Przychodzi o to, nie karzmy się wzajemnie. Wzajemnie się rozumiejmy, wzajemnie razem działajmy, wzajemnie sobie, proszę Państwa, pomagajmy i tego wszystkim po prostu życzę.